Sercem Karmelu jest modlitwa i relacja z Bogiem. To dla człowieka jest zawsze ważne i istotne. To stanowi o jego życiu.
Ja jestem głęboko przekonany, że nam trzeba sięgać właśnie do tych źródeł karmelitańskich, do świętej Teresy, świętego Jana od Krzyża, ażeby dobrze rozumieć, na czym polega tajemnica życia Bożego w człowieku.
Myślę sobie, że jakiś rodzaj ilości modlitwy, która się gdzieś tam unosi, pomaga nam, którzy nie mamy na to tyle czasu, przetrwać na tej ziemi.
Klasztor ojców karmelitów przy ulicy Rakowickiej wpisał się na stałe w krajobraz Krakowa. Prastary zegar od prawie 100 lat odmierzał tu minuty i godziny. A dzwon umieszczony na górującej nad okolicą wieży z charakterystycznej czerwonej cegły zwoływał wiernych na modlitwę w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Tak maryjnym, jak maryjny jest cały Karmel.
Klasztory karmelitańskie podobne są do ogrodów pełnych rozmodlenia, pełnych obecności Boga. Również ten na Rakowickiej odwołuje się do wspaniałej tradycji, która ma bez mała 30 wieków. Mianowicie odwołuje się do proroka Eliasza, który żył na górze Karmel. Karmel to góra, która leży 14 kilometrów od Nazaretu, a zatem jest to blisko promieniowania świętej rodziny. Karmel to eremici, którzy żyli na tej górze świętej, naśladując proroka Eliasza i modląc się, rozważając Pismo Święte i również uczestnicząc w liturgii.
Dusza moja oczekuje Pana, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska. Szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
To już od 100 lat, jak karmelici bosi przebywają na tym miejscu, żyją i posługują, oddając cześć Niepoczętej Maryi, która patronuje temu miejscu, jak również świętemu Józefowi, patronowi miasta Krakowa, który swoim wstawiennictwem właśnie szczególnie obejmuje mieszkańców tego miasta.
Karmelici przybyli do Krakowa w 1605 roku i początkowo osiedlili się przy ulicy Kopernika, gdzie wzniesiono klasztor pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Drugi kościół i klasztor karmelitów bosych w Krakowie pod wezwaniem świętego Michała i świętego Józefa powstał w latach 1611-1636 w obrębie murów Krakowa. W wyniku kasaty zakonów został on przejęty przez władze austriackie w celu utworzenia w nim więzienia.
Z początku XX wieku postanowiono zbudować nowy klasztor, który był potrzebny dla formacji zakonnej i teologicznej, dla kleryków, którzy przybywali już tutaj z klasztoru wadowickiego. Powstanie tego klasztoru, można powiedzieć, było bardzo sprytnie wymuszone przez siostry karmelitanki Bose z Łobzowa.
Siostry z Łobzowskiego Karmelu przez 30 lat czyniły usilne starania o to, aby powstała Fundacja Karmelitów Bosych w Krakowie, ponieważ najbliższy ich klasztor znajdował się w Czernej, więc spowiednicy mieli dość daleko, aby do nas dochodzić, a wtedy spowiedzi były co tydzień. Nawet nasze kroniki zapisują bardzo wymowne zdanie świadczące o pewnej wręcz determinacji sióstr w tych staraniach. Nie było wizytatora, ojca generała czy ojca prowincjała, którego byśmy o tę fundację krakowską nie prosiły. Jednak zawsze przeszkody były niepokonane. W 1906 roku odbywało się definitorium prowincjalne w Wiedniu. Wówczas prowincjałem był ojciec Jan Chryzostom. Siostry z Łobzowa wysłały tam listowną propozycję, w której prosiły ojców o podjęcie fundacji, na którą przeznaczyły 20 tysięcy koron, tym jednak warunkiem, by ojcowie budowę rozpoczęli już następnego roku. Inaczej ta sumka przepadnie. Ku wielkiej radości sióstr odpowiedź ojców była pozytywna i ojciec Jan Chryzostom polecił ojcom z Czernej zająć się budową.
Budowę zlecono Kazimierzowi Brzezińskiemu, budowniczemu Krakowa, który podjął się tej budowy już w jesieni 1907 roku. Wtedy wybudowano klasztor, część mieszkalną, prezbiterium, kaplicę Matki Boskiej Ostrobramskiej, zakrystię z wieżą. Zamówiono również 5 dzwonów w odlewni Hillera. Następnie zakupiono zegar w Wiedniu i sprowadzono z Czech od Bergmana, artystę malarza, ten obraz Niepokalanego Poczęcia.
Budowę kościoła i klasztoru z czerwonej cegły rozpoczęto według planów Tadeusza Stryjeńskiego. Ze względu na trudną sytuację spowodowaną wybuchem I wojny światowej budowę przerwano. Ostatecznie ukończył ją Franciszek Mączyński według nowych planów.
Ołtarz główny, ołtarze boczne, ołtarze w kaplicach zachodnich wykonane zostały z unikatowego materiału, z alabastru kalcytowego, wydobywanego w kamieniołomach w Żurawnie koło Drohobycza. Alabaster ma tą właściwość, że chociaż na pierwszy rzut oka jest podobny do marmuru, jest jednak tworzywem półprzejrzystym. To też skomponowano architektonikę ołtarza łącznie z oświetleniem elektrycznym, prześwietlającym alabaster, wydobywającym w ten sposób jego walory naturalne. Ponadto kompozycja architektoniczna to właśnie jest najmodniejsza ówcześnie, właśnie była ówcześnie najmodniejsza, jest to tak zwany styl kryształkowy, polska odmiana Art Deco. Po sukcesie polskiego pawilonu na światowej wystawie w Paryżu w 1925 roku styl takiego zgeometryzowanego Art Deco był traktowany w Polsce jako styl narodowy. Był bardzo modny na przełomie lat 20. i 30.
Ambonę wykonano według projektu Józefa Szostakiewicza w 1931 roku. Ten sam architekt był autorem projektu niewielkich kaplic znajdujących się przy wejściu do kościoła. Kaplicy Matki Boskiej Bolesnej i kaplicy Dzieciątka Jezus, której powstanie zainicjował jeden z pierwszych przeorów, sługa Boży ojciec Anzelm Gądek.
Kościół został konsekrowany 11 września 1932 roku przez księcia biskupa Adama Sapiehę, metropolitę krakowskiego.
Najważniejszą postacią dla polskiego Karmelu jest święty Rafał Kalinowski, który zmarł co prawda w 1907 roku, a więc powstanie klasztoru w roku 1909 nie było jakby bezpośrednio związane z jego osobą. Tym niemniej on jako odnowiciel polskiej prowincji Karmelitów Bosych stworzył taką możliwość, że karmelici bosi mogli tutaj przybyć do Krakowa. Dzięki temu jesteśmy w Krakowie i dzięki temu również posiadamy tak wspaniałego patrona, jakim jest święty Rafał, patriota, karmelita, człowiek zasłużony dla Karmelu Polskiego i dla całej ojczyzny. W kruchcie naszego kościoła znajdują się popiersia świętych Rafała Kalinowskiego i świętego brata Alberta. Umiejscowione naprzeciw siebie przypominają o ich przyjaźni, która ich łączyła podczas życia, jak również o tym, że zostali przez Jana Pawła II beatyfikowani w tym samym dniu.
A wszystko, co czyni, jest udane. Co innego grzesznicy są jak trawa, którą wiatr rozmiata. Przed Tobą stoją się na sądzie występni.
Alleluja, bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i dajmy Mu chwałę, bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. I dano jej oblec bisior lśniący i czysty. Bisior bowiem oznacza czyny sprawiedliwe świętych.
Właśnie karmelici poprzez swoją modlitwę, bardzo często cichą, może nawet niezauważalną dla świata, a zarazem poprzez prowadzenie różnych dzieł misyjnych, jak i również propagowanie systemu wartości, a zwłaszcza duchowych wartości człowieka, uprzytamiają nam, jakie powinny być nasze relacje w stosunku nie tylko do Boga, ale również w stosunku do innych ludzi.
W roku 1911 przy naszym klasztorze zorganizowano Wyższe Seminarium Duchowne. Ten wielki wysiłek organizacyjny dla powstającej prowincji był bardzo ważny po to, by zharmonizować życie wspólnotowe i życie akademickie. Wtedy też studenci mogli uczestniczyć we wspólnej modlitwie chórowej, indywidualnej, modląc się 2 godziny poprzez rozmyślanie i również wielbiąc Boga w modlitwie brewiarzowej.
Od 100 lat trafiają tutaj do tego klasztoru młodzi ludzie zainteresowani życiem kontemplacyjnym, zainteresowani życiem z Bogiem.
Bracia, którzy rozpoczynają swoją formację w Czernej, przychodząc tutaj, są, moglibyśmy tak powiedzieć, poddawani tym ostatnim szlifom formacyjnym. Chodzi o poznawanie siebie samych w świetle miłości Boga. Dzisiaj młodzi ludzie mający kontakt z mediami, ze współczesnym światem, często nie pamiętający o Bogu, gubią się w tym świecie. Natomiast ci młodzi ludzie, będący tutaj, są zachęcani, zapraszani do tego, by mieć mocne doświadczenie Boga. Gdyż dzięki tylko takiemu mocnemu doświadczeniu Boga i poznaniu siebie na modlitwie są w stanie być świadkami dla tego dzisiejszego świata.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Nie pozwólcie odebrać sobie nadziei płynącej z Ewangelii. Macie bowiem być nie tylko jej słuchaczami, lecz i głosicielami.
Święty Ojcze Janie od Krzyża. Święta Tereso od Jezusa z Los Andes.
Już w pierwszej grupie fundacyjnej, która tu przybyła 100 lat temu, w 1909 roku, był ojciec Anselm od świętego Andrzeja Corsini, Gądek, późniejszy prowincjał, definitor generalny. W tym klasztorze zgromadził wokoło siebie laikat karmelitański, z którego wyłonił pierwsze karmelitanki Dzieciątka Jezus, siostry zgromadzenia, które założył. I właśnie założycielka, czy współzałożycielka, jego penitentka, Teresa Kierocińska, jest również kandydatką na ołtarze, wespół z nim jako założyciele zgromadzenia. I moglibyśmy nawet powiedzieć, że ona w jakimś sensie go uprzedziła, ponieważ jej pozycja jest już opracowana i oczekuje na dyskusję teologów w Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych w Rzymie.
Natomiast dokumentacja procesu beatyfikacyjnego ojca Anselma dopiero w ubiegłym roku została przekazana do Rzymu.
Barokowy obraz świętego Józefa namalowano w Rzymie w drugiej połowie XVII wieku i do dziś jest otoczony szczególną czcią w Krakowie. Pierwotnie znajdował się w kościele świętego Michała przy ulicy Senackiej, zlikwidowanym na zlecenie władz austriackich w połowie XIX wieku.
Święty Józef w tym obrazie jest czczony jako patron miasta Krakowa od początku wieku XVIII. Wtedy to rajcy krakowscy postanowili, że właśnie ten święty będzie patronował naszemu miastu królewskiemu. I w 1715 roku w sposób bardzo uroczysty został wyprowadzony ten obraz kościoła świętego Michała na rynek krakowski i w sposób bardzo uroczysty obrano świętego Józefa patronem tego miasta.
W tym klasztorze przez przeszło 65 lat istniało wydawnictwo karmelitańskie. Można śmiało powiedzieć, iż przyczyniło się ono w znacznym stopniu do poszerzenia i do pogłębienia religijnej wrażliwości w społeczeństwie polskim. Szczególną pozycję w wydawnictwie zajmowały dzieła klasyków życia wewnętrznego, klasyków karmelitańskiej szkoły duchowości. Myślę tutaj głównie o doktorach Kościoła, świętym Janie od Krzyża, świętej Teresie od Jezusa, świętej Teresie od Dzieciątka Jezus.
Coraz większe jest grono czytelników Głosu Karmelu, coraz więcej osób wie o istnieniu takiego dwumiesięcznika poświęconego życiu duchowemu, ale pewnie niewiele osób wie, że prawdziwa data powstania Głosu Karmelu to 1927 rok. Ten pierwotny Głos Karmelu, który otrzymał błogosławieństwo kardynała Stefana Sapiehy, miał za zadanie przygotować katolików wsłuchanych w głos świętych Karmelu nawet na najtrudniejsze doświadczenia wiary. To były prorocze słowa wypowiedziane w 27 roku. To, czego nie udało się obalić w czasie okupacji, udało się w 53 roku, kiedy to na skutek ingerencji cenzury musieliśmy zamknąć Głos Karmelu. Jego odnowa, reaktywacja nastąpiła w 2005 roku i od tego czasu w troszeczkę innej formie wydajemy to pismo, by nadal święci Karmelu mogli przemawiać, tak jak nas o to prosił wówczas kardynał Sapieha.
W Krakowie przy klasztorze Karmelitów Bosych działa Karmelitański Instytut Duchowości. Jego celem jest propagowanie wiedzy z zakresu duchowości, formacja do życia konsekrowanego, wprowadzenie w duchowość świętych i błogosławionych Karmelu i współpraca ze środowiskiem naukowym.
W 2005 roku powstało Centrum Kultury Duchowej imienia Edith Stein CommunioCrucis. Centrum było pomyślane jako uzupełnienie działalności naukowej Karmelitańskiego Instytutu Duchowości. Centrum stara się gromadzić ludzi kultury, intelektu, by doprowadzać do spotkań pomiędzy dobrą kulturą i dobrą duchowością. Sama Edith Stein pomaga nam znakomicie odnaleźć się w złożonej sytuacji europejskiej oraz podejmować ważne problemy na nowo. Centrum proponuje również szkołę kontemplacji jako swoisty nowy rodzaj kontaktu z rzeczywistością Bożą. Nie chodzi bowiem tylko o rozmyślanie, nie chodzi tylko o rozważanie, o pracę umysłu, ale chodzi o to, by smakować, by wychować sobie serce, by głębiej kosztować rzeczywistości Bożych.
Wprawdzie nasz zakon karmelitański jest kontemplacyjno-czynny, ale od samego początku był bardzo żywy duch misyjny, już za czasów świętej Teresy, naszej reformatorki. A jeżeli chodzi o prowincję polską, to dopiero właściwe misje rozpoczęły się w 1971 roku, kiedy 11 naszych misjonarzy wyjechało do Afryki, do Burundi i Rwanda. I od tego czasu oczywiście zaistniała też potrzeba organizowania pomocy dla misjonarzy. Powoli tutaj ukonstytuowało się biuro misyjne, którego zadaniem jest właśnie wspomaganie na różny sposób naszych misjonarzy, a więc organizowanie zaplecza modlitewnego i tak samo finansowego.
Przynależność do trzeciego zakonu karmelitańskiego jest, który obecnie nazywa się świeckim Karmelem, jest czymś absolutnie niezwykłym, ponieważ razem z ojcami karmelitami bosymi i siostrami karmelitankami bosymi stanowimy jakby jedną rodzinę. Charakter wspólnoty jest zarówno kontemplacyjny, jak i czynny. Za tym idzie zarówno wchodzenie w coraz głębszą zażyłość, więź z Panem Bogiem, a z kolei z tego wynika coraz głębsze, coraz mocniejsze pragnienie służenia w świecie.
Powołanie karmelitańskie, powołanie modlitwy, to jest powołanie do modlitwy właśnie za ten świat, za także miasto, w którym jesteśmy, ludzi, którzy tutaj żyją. I będąc tak fizycznie prawie, że w centrum tego miasta, aczkolwiek oddzieleni murem klauzurowym, tym bardziej Uświadamiamy sobie i pewnie powinniśmy nieustannie to czynić, że tym powołaniem naszym jest ogarnianie modlitwą tego świata, tego miasta także, tych osób i tych problemów, tych spraw, którymi ludzie żyją.
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Karmel w języku hebrajskim oznacza ogród Boży lub Bożą winnicę. Miejsce fascynacji pięknem, głębokiego olśnienia, zraszane deszczami, pełne zieleni, mieniące się różnorodnością roślinności i bogactwem owoców. Ten ogród Boży od 4 wieków wskazuje na miłość. Karmel otworzył się na świat, tętniący swym rytmem, rozogniony egzystencjalnie, świat poszukujący sensu tego biegu, choć trwa niezmiennie w swej klauzurze, kontemplując tajemnicę krzyża. To nowa jakość charyzmatu właściwa czasom współczesnym. Wiemy, że Karmel modli się za nas. Ta modlitwa zobowiązuje i daje przekonanie, że po obu stronach klauzury podążamy na swój sposób za Chrystusem. Łączy nas prawda krzyża, prawda miłości i wielka mądrość świętych, którzy wspierają nas na tej drodze.